dwudziestego drugiego grudnia, w wieku pięćdziesięciu czterech lat, zmarł utalentowany aktor, artysta kabaretowy i piosenkarz Krzysztof Respondek. Po ukończeniu Wydziału Aktorskiego Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej we Wrocławiu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Krzysztof był aktorem Teatru Rozrywki w Chorzowie. W tym czasie sprawdził się również jako wokalista. Od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące piętnastego roku grał w serialu Barwy Szczęścia. W dwa tysiące dziesiątym roku zagrał główną rolę w filmie opartym na faktach pod tytułem Laura. W dwa tysiące jedenastym roku Krzysztof Respondek otrzymał główną nagrodę na Festiwalu Piosenki Rosyjskiej w Zielonej Górze. Dwa lata później wydał swój debiutancki album zatytułowany Taki świat kupuje. W środę, trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w warszawskim Szpitalu Wolskim w wieku osiemdziesięciu pięciu lat zmarła polska aktorka teatralna i filmowa Zofia Merle. Aktorka była związana zawodowo między innymi z Teatrem Dramatycznym w Elblągu, Teatrem Współczesnym w Warszawie oraz Stołecznym Teatrem Komedia. Aktorka zagrała w wielu filmach i serialach, takich jak Miś, Zmiennicy, Chłopi, Kariera Nikodema Dyzmy, Co mi zrobisz jak mnie złapiesz, Noce i dnie, Tulipan, Klan, Tylko miłość oraz Na dobre i na złe. szóstego grudnia, w wieku osiemdziesięciu trzech lat, zmarła popularna polska aktorka teatralna, filmowa i dubbingowa, a także piosenkarka Mirosława Krajewska-Marczewska. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku ukończyła studia w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. Występowała w Teatrze Śląskim w Katowicach i Teatrze Dramatycznym w Warszawie. Aktorka była znana z seriali Barwy Szczęścia, M jak Miłość, Na dobre i na złe, a także z hitowego filmu Brunet wieczorową porą.